Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii o programie mentoringowym Reverse. Dzisiaj moją gościnią jest Martyna Żądło. Martyna dołączyła do programu w 2023, więc dzisiaj jak słuchasz tego odcinka, to będzie rok temu. A mi się wydaje, że to było chwilę temu. Zapraszam Cię naprawdę bardzo serdecznie do spotkania z Martyną, która w branży marketingowej pracuje od 2016 roku, a w ogóle całą swoją karierę rozpoczynała w branży IT i stamtąd wyniosła duże przywiązanie do danych. Wykorzystuje je na co dzień w pracy w agencji, w której realizuje, już w sumie zrealizowała ponad 150 projektów, analizując ponad 300 kont Google Analytics i na ich podstawie przygotowując kompleksowe rozwiązania dla biznesu. Więc jak się domyślasz, na co dzień właśnie tworzy kompleksowe strategie digital marketingowe. W swojej pracy zdobywa doświadczenia i zarządza zwinnym zespołem, wykorzystuje podejścia agile'owe, wdraża metodyki takie jak Scrum, Kanban czy Lean. I to podejście data-driven jest bardzo jej bliskie i wykorzystuje również w pracy z zespołem. Analizuje mocne strony pracowników, ich preferencje, dąży do tworzenia jak najbardziej optymalnego środowiska pracy. Dzięki temu dba i dąży do tego, żeby w pierwszej kolejności zadbać o pracownika, o indywidualne podejście i połączenie tak naprawdę tych dwóch wydawało się by tak naprawdę bardzo różnych czy też skrajnych podejść, czyli tak zwanego miękkiego i twardego w oparciu o dane, przełożyła na i zebrała tak naprawdę wszystkie te doświadczenia i przełożyła na napisanie pracy dyplomowej MBA właśnie pod tytułem Zarządzanie motywacją pracowników w zespole hybrydowym przy wykorzystaniu analizy danych. Ciekawe, ciekawe, niezwykle ciekawa postać. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Jestem szczęśliwa i zachwycona, podobnie jak pozostałymi osobami, które w zeszłym roku dołączyły do Reverse. Mam nadzieję, że w tym roku będziesz to Ty. A teraz zapraszam Cię serdecznie do rozmowy z Martyną Żądło.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka.com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż 20 minut, wywiady zaś 40 minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu.
Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu.
Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj moją gościnią jest Martyna Żądło. Cześć Martyna, witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć Kasiu.
Bardzo Ci dziękuję za nasze spotkanie. Chcę tylko powiedzieć, że z uwagi na moją chorobę miałyśmy małe perturbacje. Jestem Martynie bardzo wdzięczna, <laughs> że tutaj była bardzo naprawdę taką osobą czekającą i bardzo cierpliwą i też wyrozumiałą, bo miałam jeszcze problemy techniczne, więc już w ogóle poległam na każdej linii. Ale Martyna, cieszę się, że się dzisiaj widzimy, słyszymy i witam oczywiście naszych słuchaczy, słuchaczki. Martyna była uczestniczką mojego programu, już teraz mogę powiedzieć z poprzedniego roku, bo ten odcinek wyemitujemy po nowym roku, więc mogę tak powiedzieć. Dzięki Martyna, że przyszłaś. To pozwól, że od razu pierwsze pytanie, które Ci zadam, które mnie też bardzo ciekawi. Dlaczego zainteresowałaś się programem Reverse?
Oj, tutaj było wiele zmiennych, które wpłynęły na moje zainteresowanie programem, bo o programie dowiedziałam się od swojej koleżanki, która też była mentorką w programie finalnie, więc ona mi podesłała w ogóle informację o istnieniu programu i najważniejsze były dla mnie cztery takie zmienne perspektywy, które wzięłam pod uwagę. Pierwsza rzecz była taka, że dotychczas jako, można powiedzieć, mentor pracowałam tylko ze studentami, czyli z młodszą grupą. I tu zawsze doceniałam w pracy ze studentami tą inną perspektywę. Czyli ja nie jestem najstarsza, ale też już nie mam 19 lat, więc zawsze ta perspektywa najmłodszej grupy wchodzącej dopiero na swoją ścieżkę zawodową, wybierająca drogę, budująca swoje kompetencje jest dla mnie interesująca i wiele się też od takich osób uczę. A tutaj szansa była w drugą stronę, która też nieczęsto jest spotykana, bo w firmach spotykamy różne osoby, ale za bardzo nie ma przestrzeni do takiego mentoringu. I tutaj mogłam poznać perspektywę tej drugiej grupy, starszej ode mnie i tej bardziej doświadczonej, tej, która zobaczyła więcej, przeżyła więcej i też zmaga się z innymi trochę wyzwaniami, przeszkodami, ale ma niesamowite doświadczenie w aspektach, których ja sobie nawet nie mogłam wyobrazić. Więc to była taka pierwsza rzecz. Druga rzecz to była budowa kompetencji.
W programie jest ten aspekt dla mentorów całego bootcampu mentorskiego. Ja to dotychczas robiłam intuicyjnie, mogę powiedzieć, gdzie ten mój mentoring czasem bardziej był doradztwem, czasem bardziej był konsultacjami merytorycznymi, a nie był takim czystym mentoringiem w sobie, bo też oczekiwania były od osób, z którymi pracowałam, trochę inne. Więc byłam bardzo zainteresowana właśnie tym rozwojem kompetencji typowo mentorskich, jak to powinno wyglądać, jakie można mieć narzędzia, jak w czystej formie wygląda mentoring drugiej osoby, a nie mieszanie tego z różnymi innymi metodami.
Innymi formami, tak, tak.
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
No i ja mam zawsze w sobie chęć dzielenia się wiedzą, więc to jest coś, co mnie bardzo często napędza. Ci studenci wspomnieni, ale też bardzo długo pracowałam w konsultingu po prostu, więc ja mam taki, to mnie napędza. Jak widzę, że mogę komuś pomóc, przekazać swoją wiedzę, przekazać swoje doświadczenia, to jest dla mnie bardzo satysfakcjonujące. No a tą wiedzą dzielę się w kontekście osób starszych ode mnie z moimi rodzicami.
<laughs> Fajnie.
Więc to moje prywatne doświadczenie osób, które po wielu latach pracy w jednym miejscu wchodzą na nowo na rynek pracy, tak już w trochę innej formule i trochę luźniej i obserwują to wszystko i są ciekawe, ale też zmagają się z pewnymi wyzwaniami głównie technologicznymi i wszystkimi portalami, no bo przecież Facebook jest dla wszystkich oczywisty, ale nagle pojawiają się jakieś LinkedIny, pojawia się coś jeszcze, więc to jest takie moje doświadczenie prywatne i muszę powiedzieć, że ten program, to będziemy też, myślę, o tym rozmawiać, ale pokazał mi, jak podejść do tego z dużo większą cierpliwością i wyrozumiałością.
No właśnie. Mhm.
Bo trochę co innego praca z rodziną, a trochę co innego praca w programie mentorskim. Więc to na pewno też było takie zweryfikowanie moich prywatnych doświadczeń, ale też taka chęć pomocy tej grupie, którą mam na co dzień.
Mhm. A jak, powiedz, przed programem wyobrażałaś sobie swoją rolę właśnie jako osoby młodszej, ale jednocześnie mentorki?
Właśnie myślałam, że głównie moja rola skupi się na tym aspekcie technologicznym, czyli z mojego doświadczenia bardzo mocno wybrzmiewało to, że największa moja pomoc może się pojawić przy tej technologii i też tak jak na początku aplikowałam na program, tak też wynikało z formularza, czyli gdzie pracuję, w jakich technologiach pracuję, w jakich mogę pomóc, więc czułam, że będzie to takie bardzo towarzyszenie, we wchodzeniu w ten świat, czyli trochę portale społecznościowe, trochę nowe formy promocji, trochę wykorzystanie może tych narzędzi w miejscu pracy, pojawiające się jakieś nowe rozwiązania technologiczne. Więc to było takie moje wyobrażenie, że będę towarzyszem w zgłębianiu tych bardzo technologicznych aspektów.
Mhm.
Bo już tak powiedziałaś taką ciekawą rzecz, z której ja też na co dzień korzystam. Oczywiście mam dużo młodsze dzieci od ciebie, ale też bardzo czerpię od swoich dzieci. <laughs> I tak właśnie byłam ciekawa, jak sobie to wyobrażałaś jeszcze przed. A powiedz mi w takim razie, no to teraz już pobiegnijmy po. <laughs> Co dał ci program i jakie zmiany zauważyłaś u siebie samej po programie?
Zupełnie szczerze mogę powiedzieć, że program dał mi pewność co do niektórych moich kompetencji, których nie zauważałam.
O, to dobrze.
<laughs> Tak, bo tak jak mówiłam, że myślałam, że to będzie się skupiać bardzo na technologii, ale zauważyłam, że skupię się na czymś innym i tutaj ten aspekt rodzica bardzo mocno też wybrzmiewa, ponieważ jest różnica pokoleniowa w podejściu do pracy.
<laughs> Tak jest.
Ja mam wrażenie, że moje pokolenie już się pewnych rzeczy nie boi albo boi się trochę mniej, nadal jest stres, ale podejście, a boi się inaczej, podejście jest trochę inne, trochę innych rzeczy też się boi.
Albo boi się inaczej. <laughs>
Więc to, że mogłam dać komuś taką świeżą perspektywę, że okej, ale co najgorszego może się stać i czy naprawdę na przykład zerwanie pewnego rodzaju kontaktów wiąże się z definitywnym zerwaniem kontaktów i utratą tych osób, czy na przykład zmiany związane z pracą są aż tak dużymi zmianami bardzo często w naszym życiu i czy to, że zmienimy pracę 3 razy, oznacza naszą porażkę. To są takie aspekty, gdzie ja myślę, że już przez to, jak ukształtowała się moja kariera zawodowa, się pogodziłam z tym, nie będę tu pracować do końca życia. <laughs>
Dokładnie, dokładnie. Zupełnie inne spojrzenie, prawda?
Tak, zupełnie inne i zupełnie inne też przeszkody, które się widzi w tym, żeby takie wyzwania podejmować. Więc poczułam się taka pewniejsza w tym, że pewne rzeczy już mam w życiu poukładane i pewne rzeczy są już we mnie poukładane, więc to było dla mnie fantastyczne osobiście. No ale poza tym, no to poznałam bardzo inspirującą grupę innych mentorów, po pierwsze, którzy naprawdę pod względem empatii, motywacji do tego, żeby to robić, ambicji w tym, żeby się rozwijać w tym obszarze, bardzo mocno mnie napędzili do działania. No ale też same osoby, które się pojawiły w programie mentoringowym, no ja jestem bardzo wdzięczna za moją mentee i za jej perspektywę i trzymam kciuki za jej bardzo duży rozwój. No i choć często właśnie odbiegałyśmy od tych tematów technologicznych, mam wrażenie, że po prostu ta otwartość, ta umiejętność aktywnego słuchania, to dopasowywanie narzędzi, które mieliśmy na bootcampie, pomogło nam tak naprawdę przejść przez to, co jest realnym problemem i gdzie realnie trzeba podziałać, a niekoniecznie od razu brnąć, tak jak często jest w przypadku doradztwa, czy w przypadku takich konsultacji merytorycznych, że okej, no to poukładajmy do celu, poukładajmy to narzędzie, jak będzie LinkedIn, to już będzie wszystko okej.
Do celu, do celu, do celu.
No czasem okazuje się, że trzeba zrobić dwa kroki do tyłu, bo żeby wypełnić ten LinkedIn, to trzeba się zastanowić nad kilkoma rzeczami.
Tak, tak.
I to jest takie bardzo wartościowe, że jest na to przestrzeń.
Oczywiście nie zdradzając twojego procesu, ale tak ja sobie wyobrażam, kojarząc moje procesy, że czasami to wypełnienie LinkedIna jest pretekstem do popracowania nad czymś, co tam wewnątrz w tym LinkedInie ma się znaleźć. I może się okazać, że oczywiście kiedyś ten LinkedIn się wypełni, ale teraz ważniejszym celem może być jednak coś innego, prawda? Co wypłynęło w pracy na tym LinkedInie.
Tak, tak, dokładnie tak. Czyli tutaj
No właśnie.
często to jest tak, że w momencie, kiedy się spotykamy na takim programie mentoringowym i myślę, że to jest bardzo duża wartość z programów mentoringowych, mamy przestrzeń, żeby powiedzieć sobie stop. To jest moje, powiedzmy, półtorej godziny i ja tu przychodzę z takim, a nie innym wyzwaniem, ale mogę się nad nim zastanowić, bo w codziennym biegu nie mamy tej przestrzeni. Nie mamy przestrzeni z kimś porozmawiać, zderzyć myśli, nawet czasem po prostu być wysłuchanym, żeby coś powiedzieć głośno i to przepracować.
Właśnie, z kim, tak, z kim ktoś, kto jest taki bardzo uważny na nas, prawda?
Tak. I ktoś, kto jest tylko i wyłącznie dla nas, nie ma jakiejś ukrytej, dodatkowej agendy gdzieś z tyłu głowy, że chce coś dodatkowego osiągnąć. Więc ja myślę, że to jest taka duża wartość i samo mnie to nakłoniło nad zastanowieniem się nad mentoringiem dla mnie, bo też zastanawiałam się, czy ja mam taką przestrzeń, czy ja dbam o to, żeby mieć przestrzeń nad zastanowieniem się. Chcę iść w tamtą stronę, teoretycznie wszystko jest przemyślane i zaplanowane, ale z jakiegoś powodu tego nie robię. I czy ten powód wynika z tego, że jestem leniwa, czy ten powód wynika z tego, że mam wewnątrz siebie jakąś nieprzemyślaną wewnętrzną barierę, która mnie przed tym powstrzymuje.
Tak, jakieś przekonanie, prawda, które wystarczy przeramować.
Tak,
No właśnie. Fajnie, Martyna, w ogóle bardzo Ci dziękuję, bardzo się cieszę, że dołączyłaś do nas.
dokładnie tak.
Bardzo Ci też w ogóle przy okazji dziękuję za Twój piękny udział w bootcampie i wspaniały proces. Twoja mentee wypisała taką laurkę <laughs> dla Ciebie, więc bardzo, bardzo Ci gratuluję tego pięknego procesu. To jakbyś mogła jeszcze na koniec powiedzieć dwa zdania, które takie słowa zachęty dla osób, które się jeszcze wahają, czy dołączyć w roli mentora, może mentee też, to jakbyś mogła powiedzieć, dlaczego warto dołączyć do naszego reversu. <laughs>
Okej, to może słowo dla mentorów, którzy myśleli tak jak ja, Myślę, że każdy z nas ma tendencję do obniżania w swoich oczach swojej wartości i tego, co może zaoferować drugiej osobie. I przy odpowiednim przygotowaniu i narzędziowniku te nasze najlepsze i najważniejsze cechy i kompetencje bardzo łatwo wydobyć i naprawdę są osoby, które cudownie z nich skorzystają i które będą chciały się dalej kształcić pod naszym okiem, można tak powiedzieć. Więc to jest, myślę, moje słowo dla mentorów, żeby się nie bali i że to jest to. A jeżeli chodzi o menti, no to myślę, że to, co powiedziałam wcześniej, że warto przyjść i dać sobie tą przestrzeń i zorganizować ją w taki sposób, bo ja sama wiem, jak sobie wrzucimy nawet w kalendarz godzinę na przemyślenia, to zawsze coś wpadnie <laughs> i te przemyślenia spadają na ostatnie miejsce w liście.
<laughs> Tak, dokładnie.
A jak się jest z kimś umówionym i to trzeba się z wyprzedzeniem umówić, trzeba się spotkać, to naprawdę tutaj zupełnie inaczej się do tego podchodzi i wchodzi taka wewnętrzna dyscyplina, a jednocześnie ktoś jest cały czas twoim towarzyszem i wsparciem w tej drodze, więc nie zostaje się samemu, nawet w tych trudnych momentach, bo mogą się pojawić trudne momenty.
Tak. Martyna, ponieważ jesteś po bardzo profesjonalnym kursie mentoringowym u Kasi Syrówki, <laughs> to ja mogę szczerze, z ręką na sercu rekomendować Twoje usługi. I powiedz, gdzie osoby, które mogłyby i chciałyby skorzystać z Twojej pomocy, również w technologiach oczywiście, gdzie mogą Cię odnaleźć, gdzie mogą się z Tobą skontaktować?
No to tutaj już z Kasią rozmawiałyśmy chwilę przed naszym dzwonieniem się na ten temat, że najlepiej się ze mną kontaktować na LinkedInie. Można mnie na tym LinkedInie znaleźć, ale jeżeli są osoby, które LinkedIna nie mają, mogą się ze mną również kontaktować mailowo. I nie wiem, Kasiu, czy teraz tego maila powinnam przedyktować.
Tak, bardzo Cię proszę, tak powoli.
Dobrze.
<laughs>
Dobrze, więc mój mail to jest kontakt@martynazadlo, czyli żądło bez polskich znaków, .pl, więc tam można się ze mną też śmiało kontaktować. Jedna moja bardzo zła cecha, ja na tego maila spoglądam z pewną ograniczoną częstotliwością. <laughs>
O tym też sobie porozmawiałyśmy. <laughs>
Tak, a na LinkedInie jestem codziennie, więc od razu przepraszam wszystkie osoby, z którymi nie odpiszę od razu na maila, ale niestety mi się zdarza, pracuję nad tym, bo denerwuje mnie wyskakująca cyferka na programie pocztowym, ale idzie mi to ciężko.
Jasne. <laughs> Czyli, ale wiesz co, w ten sposób może przełamiemy pewną barierę i zachęcimy pozostałe osoby do założenia sobie profilu na LinkedInie.
Może tak, może tak.
Prawda? No właśnie.
Tak, jak najbardziej.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Martyna, bardzo Ci dziękuję. Jeszcze raz rekomenduję bardzo serdecznie spotkania z Martyną, skorzystanie z jej pomocy jako mentorki.
Oczywiście w obszarze nowych technologii. Martyna, ja Tobie dziękuję jeszcze raz i za Twoją wyrozumiałość przed naszymi spotkaniami, bo bardzo mi na tym zależy, żeby to wybrzmiało i oczywiście bardzo Ci też dziękuję za udział w programie, za to, że się zgłosiłaś, za zaufanie i dzisiaj też za piękne nagranie i za podzielenie się swoim doświadczeniem. Bardzo Ci dziękuję i też dziękujemy naszym słuchaczom za bycie z nami.
A ja Ci, Kasiu, dziękuję za to, że mnie do programu przyjęłaś i całą wiedzę, którą przekazałaś nam w trakcie, bo to nie tylko bootcamp, ale też mogliśmy zawsze liczyć na dobre słowo i zderzenie myśli.
Dzięki bardzo, dzięki bardzo i pozdrawiamy bardzo słuchaczy i ja zapraszam serdecznie do kontaktu z Martyną Żądło na LinkedInie bądź pod mailem, w razie czego trzeba sobie przewinąć kawałek odcinka i wysłuchać jeszcze raz maila. <laughs> Dziękujemy bardzo, do usłyszenia i miłego dnia.
Dziękuję. Cześć.